Hej kochani, wiem, że mnie nie widać, ale z tej strony wasz ulubiony beautyboy Władek, czyli ja, i witam was dzisiaj w dość wyjątkowym odcinku, bo pierwszym w swoim rodzaju. Nagrywam go w takim nowym formacie, gdzie właściwie będzie mnie tylko i wyłącznie słychać, a cała uwaga, mam nadzieję, będzie skupiona na produktach i swatchach, które będę wam pokazywać. Także dajcie mi znać po obejrzeniu tego odcinka, co sądzicie, jak wam się podobało, a my przechodzimy wprost do blush tagu. Seria tych filmów była popularna na YouTubie około pięć lat temu, ale ostatnio zostałem do niego zainspirowany na nowo blush tagiem, który krąży w rolkach na Instagramie, który zresztą też tam zrobiłem, i postanowiłem odgrzać ten temat również na YouTubie. Mam dziesięć pytań, które delikatnie zmodyfikowałem, by miały sens w kontekście mojej kolekcji, także przechodzimy do pierwszego pytania i życzę miłego oglądania. Przeszukując moją kolekcję w celu znalezienia najładniejszych różów, uznaję, że mam chyba mało takich stricte ładnych, po prostu ładnych opakowań, więc te opcje, które wybrałem, raczej są z pogranicza elegancji i minimalizmu. Mam dla Was trzy opcje i pierwszą z nich jest Charlotte Tilbury Cheek to Chic. Ma owalne opakowanie w odcieniu ciemnego bordo z elementami różowego złota i w swojej prostocie jest takie bardzo e, szykowne. Niestety w dłoni jest o wiele mniej porządne niż e, się wydaje, ponieważ wykonany jest z dość lekkiego plastiku, który też łatwo się rysuje, więc jestem dość ostrożny w jego przechowywaniu, aby właśnie mu tej urody nie odebrać. W środku skrywa się odcień Love is the Drug, składający się tak naprawdę z dwóch kolorów. W centrum znajdziemy intensywny odcień chłodnego różu o satynowym wykończeniu, który jest otoczony pierścieniem różowej brzoskwini z perłą, odbijającą światło na złoto. No i możemy to oczywiście wszyscy przyznać, wkład wygląda jak sutek. Kolory oczywiście można łączyć w całość, ale ja zdecydowanie bardziej wolę nosić je osobno i wybieram przede wszystkim ten intensywniejszy odcień na środku. Na policzkach połączony daje taki subtelny kolor ze sporą dozą ciepłego glow. Kolejną pozycją są róże od Pat McGrath Skin Fetish Divine Blush. Tutaj opakowanie w porównaniu do Charlotte jest już o wiele bardziej porządne, z cięższego plastiku, lepszej jakości, który niestety tak samo łatwo porysować, jeżeli nie jesteśmy uważni. Produkt chroniony jest zatrzaskiem i dopiero po jego naciśnięciu możemy dostać się do środka, gdzie nas czeka właśnie najbardziej ozdobna część tego kosmetyku, czyli piękne tłoczenie róż otoczone promieniami słońca. Formuła różów Pat jest dostępna w dwóch wykończeniach, demimatowym i w delikatnie satynowym, choć moim zdaniem oba te wykończenia na skórze wypadają dość podobnie, dając efekt takiego praktycznie matowego, ale nie suchego mm, wykończenia, które wygląda po prostu zdrowo. Moje kolory to Flirtatious, który jest najbardziej bladym i neutralnym odcieniem w całej linii tych różów, w takim satynowym właśnie wykończeniu. Divine Rose, czyli że najczęściej pojawiająca się nazwa w marce. Tutaj mamy kolor zgaszonego i przybrudzonego chłodnego różu, który jest w wersji demi-matte, i Nude Venus, będący jasno-brzoskwiniowym, ale również przygaszonym odcieniem, tak samo w wersji demi-matte. Ostatnią pozycją w tej kategorii będzie róż w sztyfcie z Anastazji Beverly Hills, który ma takie chromowane opakowanie Rose Gold z uniesionym tłoczeniem logo na skówce.
Moim zdaniem wygląda bardzo, bardzo ładnie i w środku znajdziemy kremowy róż w odcieniu Latte. Na jego drugiej stronie jest pędzelek, którym możemy produkt rozprowadzać, a sam róż ma formułę, która właśnie bardzo łatwo się blenduje, ale spora porcja koloru podczas rozcierania dość mocno moim zdaniem się wytraca, dając taki raczej delikatny efekt. Kolor Latte opisywany jest przez producenta jako różany brąz i jest bardzo neutralnym odcieniem, który nada się dla osób bojących się intensywnych policzków. Choć ja osobiście za nim nie przepadam. Jeżeli chodzi o moje najdroższe róże, to tak się składa, że już Wam je pokazałem, także nie będziemy się tutaj za bardzo skupiać. Są nimi ponownie róż od Charlotte Tilbury i te od Pat McGrath. Obie opcje na polskiej stronie Sephory kosztują sto osiemdziesiąt pięć złotych i obie dość mocno uszczerbiły mój portfel. Najtańszym różem u mnie jest mój nowy nabytek, czyli że mexmo Pink Cheek. Jest to taki jaskrawy odcień typu Barbie Pink o matowym wykończeniu z minimalnym dodatkiem satyny. Sformułowany jest w taki sposób, by można było go budować od dość lekkiego po intensywny kolor, a przy cenie trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i dużej gramaturze to naprawdę bardzo fajna opcja do posiadania w swojej kolekcji, o ile oczywiście lubicie tak żywe odcienie. Matowe róże, które tutaj wybrałem, będą małym oszustwem, ponieważ pokażę Wam te z serii Double Take Cream and Powder Blush od Patryka Ta, które są tak naprawdę takimi mini paletkami składającymi się z dwóch różów, matowego, prasowanego pudru i świetlistego kremu w korespondującym odcieniu. Właściciel marki poleca łączyć oba produkty w celu uzyskania trwałego efektu i proponuje też dość wyjątkowy sposób aplikacji, gdzie pierwszym krokiem jest róż pudrowy, na który później nakładamy róż kremowy, mający zapewnić taki bardzo soczysty, rozświetlony efekt na policzku. Natomiast moim zdaniem róże są dość mocno napigmentowane, przez co o wiele bardziej wolę nosić je osobno. I wtedy niezależnie od tego, czy najpierw użyję kremu, który później oczywiście zapudruję, eliminując efekt glow, czy też sięgnę po róż pudrowy, to zawsze kończę właśnie z matowym policzkiem. I w tej formule mam również paletę, ale do niej przejdziemy w swoim czasie, więc tutaj pokażę Wam swatche i przejdziemy przez kolory różów pojedynczych, które mam. She's That Girl jest delikatnym odcieniem chłodnego różu i chyba moim ulubionym w tej kolekcji na chwilę obecną. She's So L A to opalony nude, który na mnie wygląda jak bardzo ciepły bronzer i z niego korzystam najmniej chętnie, bo po prostu dla mnie to nie wygląda jak róż. Oh She's Different to odcień dojrzałej czerwonej śliwki i kolor Do We Know Her jest brzoskwiniowym koralem i przy tej opcji mamy, jak widzicie, największą różnicę w odcieniach między pudrem a kremem. Mam też jeszcze jeden róż od Patryka, który chcę Wam pokazać. Ten konkretny jest w wykończeniu aksamitnego matu, um, i mam go w odcieniu She's Passionate, który jest takim odcieniem delikatnego różu. Kremowe i płynne róże to stale rosnąca kategoria w mojej kolekcji. Wśród tych, które posiadam, na największą uwagę zasługują dwa. Moją płynną opcją będzie rozsławiony róż z Rare Beauty Liquid Pinch Cheek Blush. Odcień Hope jest moim trzecim podejściem do tego produktu. Miałem przedtem dwa inne odcienie. Rozświetlający Joy, który w moim odczuciu był przepigmentowany, przez to nie lubiłem po niego sięgać.
I też miałem kolor Bliss, który był akurat w wersji matowej, ale z kolei był na tyle jasny, że nawet jego spora ilość na policzku była bardzo znikoma, przez co też nie byłem z niego zadowolony. Ale jak to się mówi, do trzech razy sztuka i kiedy zakupiłem kolor Hope, to wreszcie zrozumiałem fenomen tego produktu. Odcień Hope jest opisywany jako Nude Mauve, czyli naga malwa. Beżowa baza nude jest przełamana tutaj minimalną ilością jasnego fioletu. Formuła jest dość mocno napigmentowana, ale podobnie jak róż z Honest, łatwa w kontroli i dozowaniu. W formule kremu moim zdecydowanym ulubieńcem jest róż z Honest Beauty Cream Cheek Blush. Formuła jest bardzo mocno napigmentowana, ale banalnie łatwa w kontroli, pozwalająca na osiągnięcie efektu od bardzo naturalnego po naprawdę dość intensywny. Jeśli go nie przypudrujecie, uzyskacie taki raczej świetlisty, rozświetlony policzek, bo to jest bardzo um, emolientowa, nawilżająca formuła. Marka ogólnie należy do Jessiki Alby, której zależało na stworzeniu linii kosmetyków w duchu clean beauty, więc róż nie ma żadnych szkodliwych składników, a jego aktualnie plastikowe opakowanie, które ja posiadam, jest zmieniane na metalowe, więc na razie trzeba poczekać, aż on wróci do polskich Douglasów w tej odnowionej właśnie formie, ale kiedy wróci, musicie go koniecznie przetestować, bo to jest moja ulubiona formuła wśród wszystkich, jakie mam i wśród wszystkich, jakie Wam tutaj pokazuję. Mój kolor to Pink Peony, opisywany przez markę jako delikatny, chłodny róż, ale ja bym go określił bardziej jako blady, ale soczysty koral. Rozświetlające róże to coś, po co w ostatnim roku zacząłem sięgać coraz częściej. Zacząłem do nich się przekonywać w momencie, gdy mój róż zaczął wędrować ze środka twarzy ku kościom jarzmowym. Wtedy zacząłem być bardziej otwarty na wykończenia i ze stricte matowych różów przeskoczyłem na te bardziej satynowe. No i zacząłem właśnie też sięgać po te w rozświetlających wersjach. I z tych opcji na największą uwagę moim zdaniem zasługują między innymi klasyk Nars Orgasm. Brzoskwiniowo-różowy odcień ze złotymi drobinkami jest bardzo dobrze znany miłośnikom makijażu, więc nie będziemy tutaj poświęcać mu dużo uwagi. Jest moim zdaniem raczej delikatnie napigmentowany i daje o wiele więcej rozświetlenia niż koloru na policzku, ale jest bardzo dobrym wyborem dla osób szukających właśnie efektu glow z lekkim zarumienieniem cery. Charlotte Tilbury Beauty Light Wand w odcieniu Pinkgasm to kolejny kultowy i ciągle wyprzedający się różorozświetlacz tak naprawdę, o lekkiej pigmentacji i perłowej drobinie, nie dającej konkretnego koloru odbicia. Natomiast sam kolor bazy jest taki różowo-brzoskwiniowy, choć w porównaniu z mocno różowymi, takimi chłodniejszymi opcjami pozostałych różów tutaj, na swatchach będzie po prostu wypadać jak taka przełamana, zgaszona brzoskwinia. Dalej mamy róż od Huda Beauty Cheeky Tint Blush Stick w odcieniu Proud Pink. To jest również dość lekko napigmentowana opcja, która jednak o wiele łatwiej buduje się na policzku od poprzedników. Kolor, który mam, to chłodny, jaskrawy odcień gumy balonowej ze złotymi drobinkami, zapewniający bardzo świeże wykończenie na policzku. I zamkniemy ten rozdział produktem z mexmo Facetune Glow Edition, który jest paletką do konturowania z rozświetlaczem, bronzerem i bardzo świetlistym różem prasowanym. W mojej kolekcji nie ma innego tak mocno świetlistego różu prasowanego właśnie I też uważam, że ilość glow, jaką w sobie ten produkt posiada, dorównuje normalnemu rozświetlaczowi. Mimo to na policzku pojawia się jednak spora ilość kolorów w takim bardziej chłodnym odcieniu wręcz neonowej fuksji. Samo glow jest takie chłodniejsze, bardziej srebrzyste, ale mimo tego przerażającego, bardzo intensywnego swatcha, to jest bardzo twarzowy kolor, z którego ostatnio dość często korzystam. Palet, które zawierają w sobie róże, mam sporo, ale postanowiłem Wam pokazać te, które głównie na różach się skupiają, czyli że są typowymi paletami różów do policzków i mam takich cztery. Z tych czterech moimi ulubieńcami są te trzy. Niestety wszystkie te trzy są limitowane i już niedostępne, także nie będę się na nich dużo skupiać. E, powiem dosłownie po dwa zdania i zaproponuję moje opcje zamienników. NARS Exposed Cheek Palette to paleta wypiekanych satynowych różów, którymi zachwycam się od lat. Ale tak jak mówię, niestety jest niedostępna. Natomiast NARS produkuje tego typu sześciowkładowe palety kilka razy do roku, także jestem przekonany, że na stronie Sephory albo na stronie NARSa znajdziecie coś podobnego. Make Up For Ever Ultra H D Blush Palette to produkt, który zawsze mam pod ręką w moim kufrze. Dwunastowkładowa paleta kremowych różów o półtransparentnej formule, która zapewnia bardzo dużo możliwości na planie czy w makijażach z klientkami. Ładnie przy okazji wygląda nie tylko na policzkach, ale również jako delikatny balsam na ustach. Ostatnią pozycją, której poświęcimy trochę więcej czasu, będzie paletka od Patricka Ta Major Headlines Blush Palette, która zadebiutowała w święta Bożego Narodzenia i będzie jedyną, którą zeswatchujemy, ponieważ aktualnie kolory z tej palety są dostępne pojedynczo, także jeżeli Was interesują, macie możliwość ich zakupu. Formułę produktu już powinniście znać, bo omówiliśmy ją przed chwilką, natomiast muszę Wam powiedzieć, że te konkretne odcienie są o wiele bardziej napigmentowane niż te poprzednie, więc są naprawdę mocno napigmentowane, bo już te poprzednie były mocno napigmentowane. W palecie znajdziemy takie kolory jak She's a Doll, który jest jaskrawym, chłodnym odcieniem różu typu Barbie. She's Vibrant to jaskrawy kolor, tym razem takiej pomarańczowej czerwieni. I She's Baked to kolejny opalony róż w kolekcji Patryka, tym razem jest to brąz z dodatkiem malwy. Róż na co dzień dla mnie cechuje się lekkim pigmentem i łatwością aplikacji. W momentach, kiedy nie mam ochoty ani czasu, by skupiać się na rozcieraniu, a kolor różu nie ma zwracać na siebie mocno uwagi, sięgam po te dwie opcje. Glowish Cheeky Vegan Blush Powder to piękny, satynowy i soczysty róż z rodziny marek Huda Beauty. Mój odcień to Caring Coral, który jest opisywany jako różany koral o średniej tonacji i muszę tutaj zgodzić się z producentem. A kolejną opcją jest Natasha Denona Rose Cheek Duo, która jest ukryta w rodzaju opakowań, które już widzieliście tutaj dość często, czyli że w kasetce chromowanej w kolorze Rose Gold. W środku mamy dwa produkty, kremowy róż o zgaszonym brzoskwiniowym odcieniu z delikatnym dodatkiem róży i rozświetlacz, który ma przepiękną formułę, ale swoim odcieniem jest na pograniczu mojej skóry. Gdybym był minimalnie bardziej blady, to ten rozświetlacz by się na mnie odcinał. Natomiast jeżeli jesteście tacy jak ja, albo odrobinkę bardziej opaleni, to jest to naprawdę cudowna formuła i ogólnie cudowna poletka na co dzień, zwłaszcza jeżeli tak jak ja nie używacie za bardzo bronzerów. Buble w tym filmie są chyba najbardziej bolesnym rozdziałem, ale w tak cudownej kategorii, którą są róże do policzków, są też takie produkty, które po prostu nie są w stanie sprostać moim oczekiwaniom. Dla wielu, myślę, te opcje, które zaraz pokażę, mogą być bardzo fajne, ale dla mnie, dla osoby, która lubi takie soczyste policzki, no to one są właśnie niewystarczające. I pierwszą opcją będzie Anastasia Beverly Hills Stick Blush, czyli zwycięzca w kategorii najładniejszego opakowania. Niestety właśnie podczas testów dość mocno mnie rozczarował, ale winię za to stricte odcień produktu. Kolor, który mam, czyli latte, jest za bardzo neutralny jak na mój gust i tak jak mówiłem, podczas rozcierania dość, dość mocno się wytraca, przez co em, po rozblendowaniu na moim policzku praktycznie niczego nie widać. Glossier Cloud Paint to kultowy produkt, z którym miałem już wcześniej do czynienia, ale w innym kolorze. Dotychczas bawiłem się odcieniem Dusk, który był bardzo mocno napigmentowanym, kremowo-żelowym różem, zapewniającym niesamowicie intensywny, ale jednak naturalnie wyglądający efekt na policzku i tego samego oczekiwałem od odcienia Puff, którego jestem aktualnie posiadaczem. Jest to odcień jasnego, chłodnego różu, ale niestety ten konkretny kolor zawiera zdecydowanie mniej pigmentu, przez co podczas rozcierania bardzo szybko zanika i staje się praktycznie niewidoczny. I najgorszy tutaj chyba będzie Nudestix Magnetic Lip Paints. Jest to taka wielozadaniowa, kremowa pianka, którą możemy używać na ustach, policzkach i oczach. Natomiast niestety, tak jak, jak to często bywa, jak produkt jest do wszystkiego, to najprawdopodobniej jest do niczego. Mam go w dwóch odcieniach, Waikiki Rose i Bahama Mama, i oba te kolory mają jeszcze mniej pigmentu od poprzednio omawianego różu z Glossier. I po roztarciu na policzku są jeszcze mniej widoczne, robiąc dziury w podkładzie. Też moim zdaniem nie wyglądają wcale dobrze na ustach, ani dobrze się na nich nie noszą, więc jest to produkt, który powinien już dawno wylądować w koszu. I kończymy ten odcinek pozytywnym akcentem, dlatego że przejdziemy do moich ulubionych różów, które tak naprawdę już przewijały się w tym odcinku. Mam tutaj opcję płynną, kremową i prasowaną, tak żeby każdemu różomaniakowi zapewnić opcję na każdym poziomie aplikacji. No i moimi zwycięzcami są Glowish Cheeky Vegan Blush Powder w kolorze, w kolorze Caring Coral, który, tak jak mówię, jest cudownym różem na co dzień. Honest Beauty Cream Cheek Blush w kolorze Pink Peony, który uwielbiam za możliwość stopniowania koloru od lekkiego po intensywny, a płynna opcja to Liquid Pinch Cheek Blush od Rare Beauty w kolorze Hope, który podobnie jak Pink Peony spełnia te same zadania. Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dajcie mi znać koniecznie, jak Wam się podobała taka forma filmu i czy chcecie takich więcej. E, pamiętajcie też o lajkowaniu i o subskrybowaniu, a także o komentarzu dla zasięgu. Możecie mi na przykład dać znać, jaki jest Wasz ulubiony róż. Natomiast ta pomoc z zasięgiem myślę, że będzie bardzo potrzebna temu odcinkowi, bo nie ma mnie ani, ani na miniaturce, ani właśnie w samym filmie, więc myślę, że wiele osób nawet nie będzie wiedziało, że to mój odcinek i pewnie o wiele mniej w niego kliknie. Natomiast ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, no i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!